Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl. Audio. Audio, proszę pana, leci. I cieszą się wszystkie dzieci.
Drodzy Państwo, po mojej lewicy, a Państwa prawicy, redaktor Jarosław Juszkiewicz.
I Robert Zembrzycki, który tym razem nie spiął włosów, ale spiął brodę.
Tak. Bo wiesz co, włosy mam jeszcze trochę mokre po prostu, chcę, żeby wysuchły.
Poproszę cię o pierwszy obrazek.
Proszę, pierwszy obrazek.
Co widzisz? Szybko.
No satelitę.
No właśnie nie. Wiesz, co to jest?
Nie, balon szpiegowski.
To jest chiński balon szpiegowski.
To była moja druga myśl, bo zobaczyłem czaszę balonu tutaj. Naprawdę.
I to jest trochę niesamowite, bo
Ale słuchaj, no nie mów, że on w takim razie satelitarnie nie przekazuje. No przekazuje im dane satelitarnie.
myślę, że w każdy możliwy sposób przekazuje,
No to też prawda. Przez internet.
ale wygląda z daleka albo jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna.
Jak satelita. Też, no.
<laughs> Historię z balonami wszyscy znają. Od pewnego czasu Amerykanie mają nad swoimi głowami zawody baloniarskie. I dlaczego o tym mówimy w audycji technologicznej, czy w programie technologicznym?
No właśnie też jestem ciekaw.
Dlatego, że mamy super nowoczesne satelity, które niby widzą wszystko z kosmosu. Kiedy ja byłem dzieckiem, czyli w 1871 roku, nie, w latach 70. już mówiono, że satelity potrafią przeczytać nagłówki gazet, jeżeli ktoś czyta i fotografuje się to z kosmosu.
No nie chce mi się w to wierzyć.
Tymczasem stare, dobre technologie okazują się jak najbardziej skuteczne. Chińczycy wysłali balony, pod które podwiesili nowoczesną technologię. Podobno w tych balonach znajdują się jakieś cuda nieprawdopodobne. Czekaj, przeczytam. Balon ma 40 metrów średnicy. Nie wiem, na co liczyli Chińczycy, że Amerykanie tego nie zobaczą.
Maleństwo.
Anteny komunikacyjne, radary, kamery, czujniki. Przedstawiciele Pentagonu poinformowali, że cały czas, cały system miał służyć do obserwacji amerykańskich baz wojskowych. Uwaga, te balony nawet miały prosty napęd, podobny do tego, który jest używany w dronach. Napęd miał pozwolić manewrować w locie, gdyby trzeba było się czemuś przyjrzeć.
Czyli obniżyć albo podnieść wysokość, czy jak?
Nie jest kierunek, albo na przykład zostać gdzieś. Wiesz, wieje wiatr, ty chcesz troszkę dłużej poprzyglądać się bazie, więc no, tak to sobie wyobrażam przynajmniej.
No rozumiem.
1000 kilogramów waży to cudo. Ale dlaczego mówię o tym, że stara technologia gdzieś została wykorzystana, bo balony szpiegowskie to nie jest wynalazek ostatnich lat.
To nie tak dużo.
Otóż wiesz, z jakiego samolotu zrobiono to zdjęcie?
A, z jakiegoś F-16 albo czegoś takiego. Z myśliwca w każdym razie.
Nie.
Nie?
Nie. Jak nazywa się irlandzki zespół najbardziej znany?
U2?
Z U2. To jest unowocześniona wersja tego samego samolotu, który w latach 60., na początku lat 60. zestrzelono nad Związkiem Radzieckim i który był jedną z przyczyn kryzysu kubańskiego <laughs> rakietowego.
Okej.
Porucznik Powell wtedy dostał się do niewoli, ale wyobraźcie sobie, że te samoloty, ja nie miałem pojęcia, one jeszcze latają. Chodzi o to, że te balony na bardzo dużej wysokości latały, więc trzeba było również samolotu, który potrafi osiągnąć.
Okay. Tyle też po lat, tak.
Nie pamiętam, jaki jest pułap U2, nie chcę kłamać, ale chyba około 20-25 tysięcy metrów, o ile się nie mylę.
Ten pułap.
Zembrzycki teraz szybko próbuje. 27.
27 400.
No, także no, gdzieś na wysokości 30 kilometrów dryfowały te balony.
Zdążyłem to znaleźć, zanim zdążyłeś zgryźliwie skomentować, że Zembrzycki próbuje. Na kacu.
Tak więc, moi drodzy, stare i nowoczesne technologie to jest śmiertelna mieszanka.
Tak jest.
Natomiast jest w tym coś symbolicznego, że chiński balon szpiegowski nad terytorium Ameryki, amerykański <laughs> samolot szpiegowski fotografuje.
Tak, ja się zastanawiam, wiesz, historia naprawdę non-stop zatacza koło.
Ale balon też jest okrągły.
Non-stop, ale popatrz. Tak, ale nie, no zobacz, tu Chińczycy szpiegują Amerykanów, tutaj Rosja robi agresję na Europę już w tej chwili, praktycznie nie na Ukrainę. No stary, zaraz by wiesz, zaraz się cofniemy do okresu twojej wczesnej młodości, gdzieś pierwsza, druga <laughs> wojna światowa.
Ale wyobraź sobie, co by się stało. Albo Bismarck. A propos II wojny światowej jeszcze będziemy w tym tygodniu mówić.
Ty, a przyznaj się, stary, chodziliście razem do klasy, wszyscy wiemy, jaki był Jezus naprawdę.
Podobny do ciebie.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Ostatnie zdanie. Jak bardzo się zmienił świat, pokazuje również to zdjęcie, ponieważ wyobraźcie sobie, gdyby nad Stanami Zjednoczonymi takie balony się unosiły w czasach zimnej wojny. Przecież to by było casus belli.
No tak, tak, no to byłaby wojna jak...
Twój news.
Mój news jest taki, że została ogłoszona wspominanego przeze mnie Baldur's Gate'a 3 edycja kolekcjonerska. Bardzo ładna konstrukcja zdaniowa. <laughs>
Będzie nowy Baldur's Gate, żeby wyciągnąć kasę od fanów.
Tak. Nie no, będzie nowa gra, po prostu trzecia część, więc super.
Mhm.
Ona zapowiada się bardzo dobrze, bo już ograłem w Early Accessie pierwszy akt. W skład tej wersji kolekcjonerskiej wchodzi dużo rzeczy. 32 naklejki, 160-stronicowy artbook, który Jak widać, jest ładnie wydany.
Ja już to mówiłem, nie wciągnęło mnie to kompletnie, nie wciągnęło.
Tak. Certyfikat, poczekaj, certyfikat gry, figurka 25-centymetrowa, nawet karty postaci, które, nie wiem, czy pamiętasz, jak ci pokazywałem, nawet nie pokazywałem, zrobiłem dla was karty postaci parę lat temu.
Szkielety z łukami.
Pamiętasz, jak pierwszą sesję graliśmy?
Tak.
Pamiętasz, jak te karty wyglądały?
Tak.
To przyjrzyj się temu tutaj.
<laughs> Wziąłeś z Baldura.
Nie. Ja byłem 2 lata przed nimi.
Oni wzięli od ciebie. <laughs>
Naprawdę.
Ale to ja też mam coś takiego. 1-1. 5 lat temu, nie.
Ja wam tutaj, słuchajcie, ja znajdę te karty i wam wstawię tutaj. Naprawdę, autentycznie jest bardzo podobny design. Mów.
5 lat temu, nie, to było 3 lata temu. Premierę miał mój cykl audycji Boskie Równanie w poszukiwaniu teorii wszystkiego.
No. Pamiętam.
I to była seria podcastów, audycji, która ukazała się na antenie Radia Katowice. Mam prośbę, użyj teraz Google'a i wpisz Boskie Równanie w poszukiwaniu teorii wszystkiego i zobacz, co ci wyjdzie. Znaczy, właściwie jestem dumny z tego, co się wydarzyło.
Tania książka.
Michio Kaku.
Do niego jeszcze przejdziemy w trzecim newsie dzisiejszego dnia.
Zobacz rok wydania.
2021. No.
<laughs> Także wpadłem przed jednym z najsłynniejszych japońskich pisarzy na tytuł książki. Yes! Dobrze.
Ale mówię, do Kaku jeszcze przejdziemy, nie?
Dobra. Jeszcze coś chcesz powiedzieć o...
Nie, no oczywiście dopiero zacząłem. Zgadnij, ile ten... A, jeszcze masz płócienną mapę. No nie, no na bogato jest ta edycja. W trakcie, kiedy o tym rozmawiamy, możecie oglądać ją na ekranie. Powiedz mi, jak myślisz, ile?
A, z 600. A nie, co ja gadam, to jest edycja kolekcjonerska. 3000.
No, teraz przestrzeliłeś w drugą stronę i to dwukrotnie. 1500.
No, to jak na figurkę, fani kupią.
Ja się zastanawiam mocno. <laughs>
Fani Kerbal Space Program kupili przecież, jak mówiliśmy wczoraj.
Tak, dokładnie.
Nie do końca dopracowaną grę, ale i tak trzymam kciuki.
No to tak, ja też trzymam kciuki za tego Baldura. Zresztą wiem, że to będzie dobra gra, bo tak jak mówię, ograłem już ten pierwszy akt w Early Accessie i będzie dobrze. Dla wszystkich fanów papierowych RPGów ta gra to jest spełnienie marzeń. A tymczasem przechodzimy do Kaku.
<laughs> Zastanawiałem się, co ty masz w zanadrzu.
Ty masz. To ty przygotowałeś, Jareczku.
Jesteśmy znani z naszego poczucia humoru.
Knajacko-sztubackiego poczucia humoru, tak.
Niektóre osoby nawet mi zwracają uwagę, że w moim wieku nie przystoi i
Nie, nie, Jarek, ty ich nie zrozumiałeś. Oni mówią, że w twoim wieku już nie staje.
Zembrzycki, osiągasz...
<laughs> Szczyty albo dno.
Laboratorium kupy przyciągnęło mój wzrok, no bo jakżeby co innego.
Crazy science.
Tym bardziej, że ten chłopiec, który zatyka nos i ta mucha mogłoby sugerować, tu jest mucha, mogłoby sugerować, że są przyrządy do badania własnej kupy.
Ale nie.
Nic bardziej mylnego. I świadczą o tym również rozczarowane komentarze ludzi, którzy kupili.
Koprofili.
Duży karton, mała zawartość. <laughs> W tym kontekście brzmi to dziwnie. Może jest tutaj pewien element zrób to sam. Fajny pomysł, ale zestaw nieadekwatny do ceny, powinien posiadać datę przydatności, bo my dostaliśmy stary zestaw. Slime, kupa, farba były wysuszone, co uniemożliwiało wykonanie eksperymentu, rozczarowanie dzieci nie do opisania. Wysuszoną kupą pasterze na stepach palą ogniska. Ze slime'em nie można zrobić wiele. Jestem rozczarowana, zawartość pudełka to może z 15 zł, a znając zawartość zastanawiałabym się, czy te 15 zł wydać piankolina w jednym kolorze, do tego slime. No, droga pani, gdyby piankolina była w innych kolorach, to by było zastanawiające dla tego, który bada. Malutka buteleczka ze śmierdzącym płynem, 3 probówki, w dodatku slime nie miał konsystencji typowego slimea, rozrywał się i nie chciał ponownie łączyć zmarnowane pieniądze.
Słuchaj, z tym zestawem stworzysz wystawę pływających kup. Legendarne i śmierdzące bąki. Słuchaj, obydwaj robimy to bez tego zestawu, więc jakby nie rozumiem, po co on komu.
I teraz możemy się oczywiście śmiać, ale prawda jest taka, że są pewne granice, jednak tak sądzę. Książka o kupie jest super, nie wiem, czy czytałeś.
No oczywiście, nawet mam. Kupa pomysłów na czas spędzony w toalecie. Mam taką pozycję w toalecie właśnie.
Natomiast są momenty, kiedy rzeczywiście jakby jest to pewien skok na kasę, tak?
Znaczy, wiesz,
Gówniany interes, chciałoby się powiedzieć.
jakby nie rozumiem, o co tu chodzi, bo to nie widzę żadnej wartości edukacyjnej w tym. Nie widzę w tym nic po prostu, oprócz zabawy gównem sztucznym. Jest to, ta zabawka, słuchajcie, to po prostu jest gówno.
Chyba nie byłeś nigdy bliżej prawdy.
No, <laughs> dosłownie i w przenośni.
A wiesz, co jest najlepsze? Że nawet gdyby producent chciał nas pozwać, to nie może, bo ta zabawka to naprawdę jest gówno.
No nie może, bo powiedziałem prawdę. Tak, dokładnie.
Moi drodzy,
Ta zabawka to gówno, a zbójcerze kończą się o 13 równo.
miałem coś innego. Na równym <laughs> poziomie.
Dawaj.
Nie potrzebujesz kupować lupy, by przyjrzeć się konsystencji kupy. Straszne gówno, nie?
Żeby chociaż muchy były w zestawie. Też grafik płakał, jak projektował tę okładkę. Z czego cedzisz?
Musiałbyś mieć pierdolca, by kupić ten zestaw stolca. <laughs>